Co to jest?
Tramwaj.
Tramwaj? Zamawiałeś tramwaj?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tramwaj.
Tramwaj, proszę pana, po drodze przyjechałem.
Co się stało się?
Taka sytuacja, trochę błędów mi łapie tam z sondą. Jak zobaczymy rurę wydechową, to mamy jakbym węglem palił i
No widać. Wiem. Dobra, zaraz weźmiemy komputer, zobaczymy, bo
jakbyście mogli. No ja jadę prosto z Anglii i jeszcze na Podkarpacie trochę mamy i kwestia, czy jesteście coś w stanie zrobić jako szybki zabieg?
Gdyby to był jakiś Volkswagen albo Opel, to pewnie nie, ale swoim się nie odmawia.
Na pewno mamy problem z DPF-em. Z tego, co widzę po rurze wydechowej, przez to, że jest cała okopcona, no to już w ciemno mogę powiedzieć bez dalszej diagnozy, że dpf jest do wymiany, żeby cokolwiek tutaj zadziałać. Pękł monolit, spaliny idą bokiem, no bo tył jest okopcony.
Obkruszył się gdzieś tam z boku sobie leży.
No i to jest największy problem. Jeżeli chodzi o koszta, no to nowy dpf to są zazwyczaj koszta w przedziale 6-10 tysięcy.
Niestety, to są koszty ekologii.
W ramach ratunku awaryjnego, no to po prostu wywalić, wybić ten środek z DPF-a.
Do końca co zostało i tak dalej.
Dokładnie, zrobić dziurę, żeby on nie był zatkany, żeby dało się jechać, żeby się co chwilę nie wypalał i tyle. No i powiedzmy nawet te 2, 3, 4 tysiące kilometrów doraźnie pan gdzieś dojedzie. To jestem w stanie zrobić bez demontażu tego DPF-a, bo demontaż tego DPF-a to jest dramat.
Dobrze się składa, że filtr z X6 jest na wierzchu. Grzesiek i Łukasz mogą ocenić, czy plan przekłucia wnętrzności DPF-a jest realny.
Zobacz, nie wybije się tego na szybko.
Nie ma szans. Najmniejszy.
Nie, nie ma opcji. To nawet jak dojdziesz, to dojdziesz tylko tutaj do fragmentu.
Na sam początek.
Ta, i zrobisz jeszcze więcej dziadostwa niż to wszystko warte.
Bo się skruszy, zablokuje jeszcze bardziej.
No.
Także niestety doraźnie się nie da nic uratować.
No. Nie, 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 nie. Nie, no bo za bardzo to jest wywinięte, nie ma opcji. Patrząc na tamtego DPF-a z dokładnie takiego samego auta, ja nie jestem w stanie tego zrobić na aucie.
Wiem.
W sensie, że rozłączyć wydech gdzieś to jakoś tak tylko przebić, żeby pan mógł dalej jechać. Nie jestem w stanie tego zrobić, muszę go wymontować. No to już jak go wymontujemy, to go możemy czy wymienić, czy już możemy zrobić, co będziemy chcieć.
I te same koszty.
Tylko że tak jak pan mówi, te najbliższe 2 tygodnie. My niestety nie jesteśmy w stanie. Raz przejrzeliśmy zeszyt, my jesteśmy załadowani po korek. Chcielibyśmy pomóc, ale no fizycznie nie mamy możliwości.
Terminowo nie da rady.
Dokładnie.
Znaczy terminowo to gdybyśmy się mówili, to tak.
Na termin da radę jak najbardziej, tylko że no właśnie to jest trochę za 2
Tak, ale nie
Dla was.
miesiące.
mój termin.
Dokładnie.
No właśnie.
Czy ja mogę się tu ustawić gdzieś i do października poczekać u was z przyczepą?
Tam macie fajną zieloną mączkę, jakby sobie pan tam zakręcił.
To jak wodę podłączycie, to resztę damy radę, nie?
Spoko, coś wymyślimy.